Dzień dobry, dzień dobry, rolnik samowystarczalny się kłania, moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj mamy 32 dzień inkubacji jaj kaczki piżmowej, słuchajcie, to jest inkubacja taka próbna z mojej strony, tutaj jest 5 jajek kaczki piżmowej, wszyscy, którzy mnie oglądają, o tym doskonale wiedzą, a więc dzisiaj nie będę tak owijał po prostu w bawełnę i mówił od początku o całej inkubacji, tylko powiem, że dzisiaj jest 32 dzień, liczę, że kaczki wyskoczą 1 czerwca w Dzień Dziecka, ewentualnie do 4 czerwca już powinny wyjść. Ja dzisiaj jajka prześwietlałem i kaczątka tam już się przekręcają, już się ustawiają, aby wychodzić. Słuchajcie, mam nadzieję, że niedługo zaczną się pukania w skorupkę od wewnątrz jajka i że kaczątka wyjdą. Słuchajcie, na razie wilgotności tutaj nie zwiększam, jest 45%. Słuchajcie, zwiększenie wilgotności może spowodować, że one się potopią. Chociaż kaczka nie powinna się potopić, ale mimo wszystko nie chcę kombinować. Jeżeli będą jajka naklute, to tam trochę wody wleję. Jajka były przez całą inkubację wietrzone, były zwilżane wodą, były obracane od 28 od wieczora przestałem jajka obracać. Słuchajcie, zobaczymy, co z tego będzie. Ja tutaj już z mojej strony chciałbym powiedzieć, że mam uzbierane jajka, prawie 20 jajek od kaczek piżmowych. Moje kaczuszki codziennie po jajku znoszą, kaczor codziennie którąś kaczkę depta, więc jestem bardzo zadowolony z tego względu, że dowiozłem drugą piżmówkę i ona jest troszeczkę starsza. Liczę może, że niektóre kaczki z tych dwóch, któraś może usiądzie jeszcze w tym roku, wyprowadzić będzie chciała swoje lęgi i będę mógł te jajka ewentualnie zamiast do inkubatora podłożyć do gniazda pod kaczkę, które tutaj mam uzbierane. Mam nadzieję, że jeżeli kaczor depta, to te jajka też będą zalężone. Chociaż wiemy doskonale, że im dłużej jajka się trzyma, tym to zalężenie może być mniejsze procentowo. Najlepiej się podkłada jajka, które są najświeższe do inkubacji, słuchajcie, pod kaczkę czy do inkubatora. Tutaj jeszcze z mojej strony chciałbym powiedzieć, że kurki i kogutki są bardzo duże już. Już ponad 13 tygodni, słuchajcie, mają. Prawie 14 niedługo będzie. Za chwilę będą rozdzielone kogutki i kurki. Ja tylko z kurkami zostawię dwa kogutki, które sobie wybiorę. Reszta kogutków będzie albo do sprzedania, jeżeli ktoś by chciał z Wielkopolski przyjechać po koguta ozdobnego czy koguta na wymianę krwi, to proszę pisać na e-maila, który jest w opisie mojego kanału. Ja takiego koguta mogę sprzedać. Słuchajcie, wtedy, a jeżeli nie będzie chętnych, no to koguty pójdą na rosołki standardowo, bo u mnie się tutaj na roli nic nie marnuje. Kaczki, czyli dzieci kaczek idą na mięso, słuchajcie, kaczki są dożywotnio, bo to są osobniki rozpłodowe. No i tak żyję na mojej roli, tego się trzymam. Wszystkiego dobrego, pa.